Od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku nastąpi kluczowa zmiana dotycząca wpłat podatków dochodowych od osób fizycznych, podatku dochodowego od osób prawnych, podatku od towarów i usług oraz niepodatkowych należności budżetowych. Od tego dnia płatności należy bowiem dokonywać za pomocą indywidualnego rachunku bankowego, a nie jak do tej pory na rachunki bankowe poszczególnych urzędów skarbowych. Indywidualny rachunek podatkowy wygenerować można na stronie Ministerstwa Finansów w w w kropka podatki kropka gov kropka p l lub w dowolnym urzędzie skarbowym. Wystarczy podać swój, y, identyfikator podatkowy, czyli PESEL w przypadku osób fizycznych lub N I P w przypadku organizacji. Taki mikrorachunek służy wyłącznie do dokonywania wpłat. Zwroty realizowane będą na dotychczasowych zasadach. Dodatkową korzyścią mikrorachunków podatkowych jest to, że nie ulegają zmianie wraz ze zmianą miejsca zamieszkania lub prowadzenia działalności. Zachęcamy do wygenerowania swojego indywidualnego rachunku podatkowego na stronie Ministerstwa Finansów w w w kropka podatki kropka gov kropka p l lub w dowolnym urzędzie skarbowym.